Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Tematem dzisiejszego odcinka będą owady karmowe, czyli świerszcze, karaczany, szarańcza, mącznik, drewnojad, wszystko, czym karmicie swoje zwierzęta. I odpowiem sobie na pytanie, które chyba zadajecie najczęściej na giełdach i u nas w sklepie stacjonarnym. Pytanie, które zadajecie, to pytanie, jak trzymać karmówkę, czyli po prostu jak ją przetrzymywać, żeby nam jak najdłużej żyły i żebyśmy mogli po prostu je cały czas podawać naszym podopiecznym. Jest to prosty temat, dość właśnie taki bardzo ciekawy dla osób początkujących, czyli te osoby, które po prostu zaczynają przygodę, no to dość ich to interesuje, jak trzymać tak naprawdę te dwa zwierzęta, no bo mamy swojego na przykład gekona i musimy do tego mieć kolejne zwierzę, czyli na przykład świerszcze, którym po prostu karmimy naszego gekona. No i my Wam właśnie dzisiaj pokażemy dokładnie, jak przetrzymywać, jak żeby po prostu w naszym domu trzymać sobie świerszcze i podawać systematycznie, żeby miał jedzenie, jak to zrobić, jak sobie ułatwić pracę i zabieramy się do pokazu. Jeszcze korzystając z okazji, chciałbym Was zaprosić na Zooegzotykę, która odbędzie się w grudniu. Jest jeszcze na to miesiąc, ale możecie się już szykować, kupować bilety, także zapraszamy i widzimy się tam również my, bo my tam będziemy ze stolikiem. Mamy gady, mamy płazy, różne inne owady, pajęczaki, mamy podłoża, bardzo szeroki wybór, także zapraszam Was. No i mamy też owady karmowe zawsze, więc zapraszamy. Kiedy zamawiacie sobie karmówkę, to zazwyczaj ją dostajecie w takich pojemnikach przenośnych, czy to kupujecie na giełdzie, czy w jakimś sklepie stacjonarnym, czy przez internet, to zazwyczaj te pakiety wyglądają w ten sposób, że jest jakiś plastikowy pojemnik, w którym jest karmówka. Na przykład mącznik, jest, tak to wygląda, czy świerszcze na przykład w takim większym pojemniku, czy na przykład karaczany tureckie i wyglądają one też w ten sposób. Zazwyczaj dostaje się tak, czasami dostaje się w jakimś worku, jeśli się kupuje mniejszą ilość, ale zazwyczaj to jest taki standard. Jeśli się kupuje większą ilość, to w takich dużych też kartonach się dostaje. Ogólnie pokażę Wam, jak z tego zrobić fajny pojemnik prosty i jak przedłużyć ich życie, bo jak zostawimy zazwyczaj te owady w tych pojemnikach, to one tutaj zginą. Mączniki, kiedy zostawimy w ten sposób, tak jak je kupiliśmy, to one po prostu zaczną się nawzajem siebie jakby zjadać. One będą po prostu jadły siebie, przez co zrobią się tu dużo czarnych larw, zrobi się tu naprawdę brzydko i niefajnie. Pamiętajmy o tym, że co jedzą nasze owady, to też jedzą nasi podopieczni, czyli czym karmimy owady i czym one się żywią, to tak naprawdę ma wpływ też na zdrowie naszych jakby podopiecznych, także więc pamiętajcie o tym, że jest to bardzo istotne, aby po prostu zadbać też o karmówkę i na przykład nie zostawiać w takich pojemnikach. W takim pojemniku można byłoby je zostawić, tylko w przypadku, gdy byłoby świerszcze mało, a gdy jest tu 100 albo 50, albo nawet 40 sztuk czy 30, to no już powstają pewne problemy, które po prostu no one będą się same na siebie zjadać i często będą nam po prostu padać. Na samym początku potrzeba nam jakikolwiek pojemnik, ale pojemnik, który będzie po prostu większy niż ten, w którym otrzymaliśmy naszą karmówkę. <clears throat> Tu na przykład może być taki plastikowy po prostu pojemnik. Zaraz o przykrywce Wam opowiem. Czy może być to fauna box, może być to taki mniejszy pojemnik, może być taki większy. To już w zależności, jak dużo posiadamy zwierząt i jaki posiadamy braplast, tak łatwo po prostu możemy sobie dobrać tą wielkość. Kolejnym bardzo ważnym aspektem w przypadku karmówki jest wentylacja. W takim pojemniku, kiedy nie mamy wentylacji, należy ją sobie zrobić. Albo tutaj po prostu zamontować jakieś siatki, dziurki. Można to zrobić za pomocą wkrętarki z wiertłem do drewna, czy na przykład wypalić sobie dziurki, można zamontować siatkę. My na przykład w takim pojemniku po prostu wycięliśmy w pokrywce taką dużą dziurę, no i przykleiliśmy na to siatkę. No i na przykład taki pojemnik byłby bardzo dobry dla karmówki, ze względu na to, że po prostu jest duża wentylacja. Im większa wentylacja, tym lepiej dla naszej karmówki, ponieważ ona, gdy jest ich dużo, to ona po prostu no, grzeje się, można powiedzieć, ja to tak nazywam, w sensie, że one cały czas wykonują dużo ruchów i po prostu wszystko robi się dość dużo, paruje na przykład pojemnik, robi się duże zamieszanie i one, tak jak mówię, same z siebie zjadają, jakiś padnie, to to się robi po prostu syf z tego. Dlatego gdy jest lepsza wentylacja, to wszystko zazwyczaj ich odchody na przykład szybciej wysychają, czy osobnik, który padnie, też szybciej wysycha, przez co po prostu łatwiej nam utrzymać tą czystość i po prostu jest lepiej. Jak już mamy taki pojemnik z wentylacją, no to po prostu możemy tutaj przełożyć karmówkę. Nie jest to właśnie zbyt skomplikowane, ale bardzo dużo osób o to pyta, więc myślę, że taki filmik się na pewno przyda. Jeśli chodzi o przetrzymywanie takiej karmówki, to i tyczy się to karaczanów, i tyczy się to świerszczy, szarańczy, każdy rodzaj karaczanów, jeśli chodzi o takie owady karmowe, czy dubia, czy madagaskarskie, czy tureckie, możemy trzymać w takim właśnie pojemniku, jak ja teraz pokazuję. Czy świerszcze bananowe, kubańskie, różnej wielkości, to już nawet nie ma znaczenia. Najważniejsze dla nich to jest miejsce, gdzie będą sobie żyły. Najlepiej do tego wykorzystać to jest wytłoczka po jajkach. Jest to najprostszy sposób, najszybciej się wymienia i po prostu jest najlepszy sposób. Najlepiej taką wytłoczkę do jajek po prostu mieć czystą. Zapytacie się mnie, dlaczego czysta, a nie mogę wziąć takich po jajkach. Ze względu na to, że jest zagrożenie, że po prostu na zewnątrz jajek, kiedy one są zabierane od kur, może zostać jakieś pasożyty, mogą zostać różne jakieś drobnoustroje, które nie chcemy, żeby po prostu przeniosły się na nasze świerszcze. Na przykład mogą zostać roztocza, no naprawdę szeroka jest baza tego, co może zostać, a na przykład taka świeża, czysta po prostu po jajkach jest czysta, jest zrobiona specjalnie pod to, aby po prostu była higieniczna, no jest zrobiona z papieru, więc jest bezpieczniejsza na pewno niż taka po jajkach. Jajko też może się na przykład wylać, zepsuć, tu się może pojawić jakaś pleśń, świerszcz nasz to zje, czy cokolwiek innego, no i po prostu możemy nabawić się jakichś nieprzyjemnych rzeczy potem w konsekwencji na karmówkę, a w konsekwencji tego na naszego osobnika.
Taką na przykład możemy kupić czy pojedynczą, czy w jakichś tam większych, ale pamiętajcie, że lepiej, żeby była to nowa karmówka. No i na przykład tutaj, no to wiadomo, że to jest za duże, no to mogę sobie to łatwo porwać, porobić sobie na mniejsze części i porobić z tego po prostu im miejsce, w którym będą mogły się schować, one sobie tam wejdą do środka i będą mogły sobie po prostu żyć. Ogólnie jest tak, że wiadomo, że im wyższy pojemnik, tym nam łatwiej na przykład się wyciąga świerszcze. W przypadku, kiedy jest taki, no to świerszcz wyskoczy z tego, no ale karaczan na przykład turecki już nie ma opcji. Natomiast wiadomo, że można sobie tylko uchylić na przykład i wziąć pensetą tyle, ile potrzebujemy, albo ewentualnie po prostu właśnie wyższy pojemnik sobie zrobić i nie taki płaski na przykład jak ten. Ja podaję tylko przykład, pojemniki wiadomo, że możecie bardzo duży rodzaj mieć. No jak mamy już taki pojemnik, czyli mamy miejsce, gdzie one będą mogły się poruszać, mamy te świeże wytłoczki, w ogóle zmieniajcie sobie to dość często, jakby, bo wiadomo, że na tym one też tutaj robią kupy, zostawiają różne rzeczy, czasami zdechnie nam świerszcz, to jest naturalne i po prostu zostaje tutaj syf, więc starajcie się to cały czas wymieniać na bieżąco. Teraz czas na pokarm. No i możemy zrobić tak dwie opcje. Albo karmić, po prostu wrzucać tutaj obojętnie jak, możemy sobie wykorzystać jakieś miseczki. Możemy wykorzystać jakieś takie miseczki małe na pokarm, kiedy mamy mało świerszczy, one sobie łatwo tu wejdą. Też wygląda estetycznie od razu, można sobie tu wejść, ale po co też kupować jakieś droższe, można sobie wykorzystać na przykład zwykłą zakrętkę od wody, też może być jako miska, czy jakiś plastikowy pojemnik, który też może posłużyć nam jako miskę na pokarm. My zazwyczaj na przykład w naszym przypadku nie używamy misek, no ale tutaj pokażę na miseczce, bo w sumie dlaczego nie, jak ktoś ma mało, no to może sobie do miski to wsypywać. Czym karmimy nasze owady? W większości owadów wystarczy nakarmić bardzo prostymi rzeczami. Na przykład takie otręby pszenne, otręby żytnie, wszystkie otręby, one sobie to jedzą, to jest suche i łatwo się to po prostu wymienia, jest to dość tanie, a przy okazji jest to po prostu w miarę pożywne dla nich. Najlepiej w ogóle urozmaicać im dietę, czyli nie tylko trzymać się kurczowo na przykład otrębów pszennych czy płatków owsianych, bo też można im dawać, tylko urozmaicać pokarm. No i na przykład można urozmaicić to pokarmem dla rybek. To jest akurat pokarm dla żółwi, ale ten dla żółwi tak samo zjedzą. Ogólnie raczej patrzcie za tym lepszym składem, bo pokarm dla rybek jest naprawdę w szerokiej gamie i są różne firmy i tam są różne składy, więc można sobie popatrzeć za składami. No i na przykład można im to dawać, otręby, czy można takie specjalistyczne pokarmy przystosowane już dla karmówki. Są w sklepach, nowość się pojawia, różne takie właśnie typowo dedykowane pożywienia dla owadów, to też można jakby urozmaicać ich dietę. Więc mamy miskę na przykład, no i nasypię tutaj im trochę otrębów. Pamiętajcie, że jedzenie najlepiej Ilość jedzenia dostosować do ilości owadów, więc na początku możemy nasypać mniej, sprawdzić, czy nasze owady wszystko zjadły i po prostu wtedy dodawać im coraz więcej. Na przykład są też w sprzedażach takie jelly foody. Jest to galaretka, często owocowa w różnych smakach, no i to jest przeznaczone czy tam dla gekonów, czy właśnie dla owadów, czy karmowych, czy to po prostu ozdobnych. Jeśli chodzi o te jelly foody, to tak naprawdę w zależności od firmy te składy są różne. Można też takie jelly foody samemu sobie stworzyć, ale takie coś też może być jako urozmaicenie po prostu na naszej karmówki. Tylko pamiętajcie, że różne są rodzaje tego i w zależności po prostu od składu lepiej sobie sprawdzić, co tak naprawdę jest w tym, czy w pokarmie dla rybek i po prostu dostosować ten jak najlepszy pokarm dla naszych owadów. Oprócz tego można im dawać owoce, warzywa, tak aby po prostu miały dodatkowe mikroelementy, jakieś składniki pokarmowe, które po prostu są zdrowsze. Przy okazji z takiego jabłka czy marchewki na przykład to owady czerpią dodatkowo wodę. No i właśnie przejdźmy do tej wody, czyli to jest jedną opcją, którą możemy jakby karmić nasze, czy poić nasze owady karmowe, to jest na przykład właśnie kawałek owoca, jabłka, który ma w sobie wodę i one będą sobie czerpać z tego, że będą tu przychodzić i po prostu zjadać to i czerpać sobie z tego wodę. Kolejną opcją jest na przykład taki kulka na przykład waty, którą nasączymy sobie wodą, położymy gdzieś w rogu i one sobie będą wtedy z tego piły, czyli po prostu przyjdą sobie, będą piły wodę. Ogólnie jest tak, że to szybko wysycha, też często się brudzi, ale łatwo dość właśnie się wymienia, czyli bierzemy kulkę, wywalamy, a w nowe miejsce stworzymy nowe. Jest to też tani sposób, no i łatwy, że tak powiem. Jabłko często może po prostu pleśnieć, marchewka już rzadziej się psuje, więc może na dłużej zostać, ale zazwyczaj takie jabłko musimy wymienić już na drugi, trzeci dzień, bo po prostu jest ono już zepsute. To jest na przykład wygodniejsze. Zapytacie, dlaczego nie może być na przykład miska z wodą? Nie może być miska z wodą, ponieważ nasze owady są, że tak powiem, niezdarne i często one się w tym topią. Czyli jak mamy miskę z wodą, to one naprawdę bardzo często potrafią się w takiej nawet płytkości miski utopić. Możemy ewentualnie na przykład zrobić taką miseczkę wacikiem kosmetycznym, czy na przykład chusteczką albo watą zapełnić sobie i też można jakby nalać wodę. Też jest to jakby sposób na podawanie wody. Kolejnym sposobem jest to próbówka z wodą. Napełniamy tutaj próbówkę wodą. Po napełnieniu próbówki z wodą zatykamy to watą, chusteczką, ręcznikiem papierowym i w ten sposób tworzymy takie poidełko dla nich. One sobie z tego pochłaniają wodę, a na bieżąco dostarcza się świeża i one sobie z tego po prostu piją, więc możemy to na przykład umieścić sobie tutaj. Kolejnym jeszcze sposobem, elementem pojenia owadów, dość też wygodnym, jest po prostu użycie hydrożelu. Hydrożel jest to taki proszek, który zamienia się w żel, gdy zalejemy go wodą. Zaraz Wam pokażę, jak to działa. Mamy hydrożel, nasypujemy sobie na przykład do miseczki trochę tego proszku.
I nie podajemy tak świerszczom, tylko trzeba to wcześniej zalać wodą. Po zalaniu wodą, jak odczekamy, tworzy się taki żel. I one z tego żelu, jak jest tutaj po prostu woda, to sobie popijają tą wodę. No jak widzicie, tego nasypałem bardzo małą ilość, a tego jest dużo. No i patrzcie. I wtedy one sobie po prostu z tego pobierają wodę, a nie muszą po prostu się utopić, bo sobie z tego mogą pić wodę. I możemy im tak samo po prostu umieścić w naszym pojemniku. No i tak naprawdę to wszystko. Z takiego pojemnika możemy przerzucić świerszcze tutaj. Możemy to zrobić, żeby Wam pokazać, jak to w ogóle można odbyć. No i to na przykład jest takie wyposażenie podstawowe i tyle wystarczy. Tu nawet jest za dużo rzeczy, bo na przykład mógłbym odjąć jedną poidło, czyli albo hydrożel zostawić, albo zostawić ten. Takie coś na przykład w zupełności wystarczy. Już do zapewnienia dłuższego życia naszych świerszczy. No i wrzucam świerszcze. Można sobie zrobić tak, że tą wytłoczkę, którą dostaliśmy razem z świerszczami, po prostu pozbyć się, zostawić same świerszcze. Zamykamy i mamy gotowe. Koniec. Już szczęśliwe świerszcze sobie zajadają na przykład jabłuszko, korzystają z jedzenia czy piją wodę. Mamy zrobione świerszcze, teraz pokażę Wam, jak mączniki przygotować. Jest to troszkę inaczej niż w przypadku świerszczy, ale też nic trudnego. Też potrzebujemy jakiegoś takiego pojemnika, też dostosowanego do ilości naszych mączników. Na przykład jeśli chodzi o taką ilość mączników, to wiadomo, że ten pojemnik może być za duży, może być wielkości pojemnik taki, a jeśli chodzi o taką grubość takiego na przykład pojemnika, to lepiej jednak wziąć sobie troszkę grubszy plastik niż ten tutaj, bo ten po prostu czasami mączniki potrafią przegryźć sobie. Jeśli chodzi o mączniki, tak samo gruby plastik i też dobra wentylacja, tak żeby one miały tutaj dużo miejsca i mogły sobie spokojnie jakby bytować i się nie zjadać nawzajem, też żeby nam się nie porobiły po prostu czarne całe, bo tak zazwyczaj po prostu martwe mączniki wyglądają. Kiedy mamy takie mączniki, to możemy je zasypać na przykład płatkami owsianymi, czy na przykład otrębami. Możemy dać większą ilość i one w tych otrębach będą sobie po prostu żyły i będą sobie to zjadać. Mają teraz dużo miejsca, więc każdy po prostu Każda larwa będzie miała pożywienie, będą mogły sobie spokojnie to wszystko zjadać. No i dodatkowo jako wodę można im dawać owoce i w przypadku, jeśli chodzi o mączniki, to chyba to jest najlepsze rozwiązanie. Taki owoc, w przypadku na przykład takiej ilości mącznika, zanim on zgnije, to po prostu całe mączniki wszystkie sobie go zjedzą od razu, więc tak naprawdę nie ma się czego obawiać. Ewentualnie nam zostanie, no to po prostu można to sobie wyjąć i wyrzucić. No i to wszystko, kiedy to jest jakby przemielone, to można albo dorzucić nowe, a jak chcemy wyczyścić, to trzeba po prostu kupić sobie sitko, no i przesiewać larwy razem z tym pokarmem, który już został. No i możemy sobie wyjmować mącznika i dawać już naszym zwierzętom. I to wszystko. Ja na przykład w przypadku tych mączników to ja bym zostawił je w takim otwartym pojemniku, wtedy powietrze ma łatwy przepływ, albo zrobić tak samo w przypadku świerszczy taką siateczkę. No i tak naprawdę to wszystko, jak można trzymać łatwo karmówkę i żeby ona przeżyła długi okres. Jeśli chodzi w ogóle o świerszcze, na przykład takie dorosłe, to trzeba liczyć się z tym, że same w sobie świerszcze, na przykład świerszcz dorosły, kiedy on już jest w formie imago, no to on sam w sobie długo nie żyje, więc też się nie dziwmy czasem, że kupujemy świerszcze, no i one nam czasem zdychają dość szybko, no bo po prostu są stare. No i tak już po prostu jest, no i raczej się z tym nie da nic zrobić, bo po prostu jak chcemy dorosłe świerszcze, no to są dorosłe świerszcze. Bardzo łatwy sposób, można sobie wszystko fajnie ogarnąć, no i wtedy przedłużamy życie naszej karmówki i tak właśnie ją należy trzymać. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, a jak chcecie zdobyć te wszystkie przedmioty, na przykład próbówkę, czy wytłoczki na jajka, czy jakieś pojemniki, to zapraszam Was na nasz sklep internetowy www.vantisterra.pl. A jak jesteście z Krakowa, to zapraszam Was do sklepu stacjonarnego, gdzie możecie zakupić i karmówkę, czyli wszystkie owady, bo mamy bardzo szeroki wybór, oraz te wszystkie przedmioty, które widzieliście na przykład na filmie. Dziękuję za oglądanie, tam subskrybujcie, lajki, te wszystko, co jest potrzebne. Dziękujemy, do widzenia.